Siema. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci prosty sposób, jak, no może, jak wyjść z Minecrafta, nie zapisując go. Dlaczego to kręcę i w ogóle? Przecież większość ludzi pomyśli, a po co nam to? Bo to nie jest przecież przydatne. I tu jesteś w błędzie, jak chcę tak pomyśleć, bo to jest owszem przydatne. Zaraz wam wszystko opowiem. Załóżmy, wezmę sobie ja jako creepera, no stack już wziąłem, dobra. To jest mój najlepszy world, jaki mam, więc lepiej tego nie będę psuł. Ja tu większość robiłem be, bez Too Many Items. Jedyne, co zrobiłem z Too Many Items, to było kilka. Zaraz zobaczę, co to było. Może włączymy sobie mapkę najlepiej. To był taki... Wiem, że tego nie widzicie. No trudno. Może tego nie widzicie. Tam są posągi, to te, te posągi właśnie były bez Too Many Items. Znaczy z Too Many, z, z pomocą Too Many Items. Yy, dobra. Yy, I właśnie pokażę wam, jak wyjść z Minecrafta, żeby... No załóżmy, idziecie sobie, idziecie. Macie jakąś tu budowlę, załóżmy, tu jest wasza najlepsza budowla z redstone'u. I jest creeper, nie? I on wam chce wy wybuchnął i wam wszystko zniszczył. Tak. Tu możecie wejść i w ekwipunek, nic wam się nie stanie. Pomartwić się. Nie wychodzimy z gry typem escape i save and coś tam. Bo no to wiecie, zapiszą wam się ten wybuch. Klikacie klawi, klawisz Alt i F cztery. Wtedy automatycznie, ja może zastopuję, wychodzicie z Minecrafta. I to był prosty sposób, jak wyjść z Minecrafta, żeby przeżyć. O tak, nara.